Witam wszystkich serdecznie. Tak jak obiecywałem, puszczam u, u Andrzeja kolegi. Tutaj, jak widzicie, zaraz jest w bok dwadzieścia metrów. Tu jest jego gołębnik. Puszczam obok niego. To jest jego dom. I tutaj ma gołębie. Ja puszczam z tyłu obok niego. Przywiozłem sto, sto gołębi tutaj. Tu w kartonach. No nie mam klatek, bo nie puszczam, bo ja nie jestem w zasadzie zwolennikiem puszczania, ale puszczam te gołębie. Tak jak obiecałem. Andrzej już tu swoje zgonił. Powoli tu się mu zbierają. No, wygania z gołębników po kolei każdy gołębnik, zaraz wam pokażę. E, już się zbierają. Ręce mi chodzą, bo tutaj samochód wypychaliśmy, bo kurde ugrzęźliśmy, ale już jest ważne, że już jesteśmy. E, wiatr wszystko. Moje gołębie mają pod wiatr, ale to nic. To co wróci, to wróci. Nie chcę żadnego gołębia z powrotem, który zmoczy dupę. Jest tutaj około kilometra. Spokojnie, spokojnie powinny wrócić. A jak któryś nie wróci, to widocznie nie, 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 nie wróci, to już nie, nie będzie u mnie trudno. Ja nie chcę gołębi, które, które gdzieś tam moczą dupę kilometr od gołębnika. Fakt, że jest pod wiatr, no. Także teraz patrzę, że jak gołębie tu latają, zaraz wam pokażę. O, tutaj są. No wiatr jest pod wiatr. Ale tak jak mówiłem, no dobra, już jego gołębie chyba poszły do góry. Nie widać ich za krzakami tutaj, bo muszę wam pokazać, przesunę się trochę tutaj. O, tu jest jego petarda. Zaraz wam pokażę. O, tu jest tak, bo tu mam tą bramę. Dobra, to są gołębie. No dobra, no to generalnie, oj tak jest wiatrzysko, one za wysoko nie pójdą. Czyli, dobra Boguś, otwieramy. Otwieramy gołębie. Te z tamtej, te z tej. Po kolei. Zaraz wam pokażę, jest tu sto gołębi. Dobra, całkiem tamte przesuń. Są tu murzyny, jest. I tamto podnieść do góry, tamtą stronę. O, dobra. I do góry z nimi. Tam jeszcze coś jest. O, jeszcze są cztery. Dobra. Wszystko widzicie w kartonach.
Mówię, sto gołębi przywiozłem. Tylko mówię, w odwrotną stronę, wiatr wszystko je do tyłu, będą miały cały pod wiatr i to pod silny wiatr, jak słyszycie, na pewno jest tutaj wiatrzysko, no ale to nic. Nie dziś, to jutro, a może coś przyleci. A jak nie przyleci, to trudno. Już się moje zbierają zaraz. Zobaczymy, czy się złapią. Mogłyby się złapać. Zaraz wam przybliżę. Nie wiem, czy je widać. O, tu są moje. Tu są moje. Poszły jeszcze dalej. Tu są Andrzeja. Dołem wiatrzycho je, je, je yy, ściąga w dół. No ale zobaczymy. Czy się złapią, czy nie. Zobaczymy. W każdym bądź razie popatrzymy, zobaczymy, co tu będzie. No jest młyn mój. Już, już częściowo się z małym lotkiem u niego złapały. Także na razie, na razie wrzucam pauzę. Zobaczymy, co będzie dalej. Wrzucam, wrzucam, jeszcze włączyłem, bo widzę młyn totalny, ścina wielka, młyn totalny. O ja, teraz stąd jak one się stąd oderwą, no ale <laughs> zobaczymy. Ścina jest, jest ścina, także zobaczymy, które te, ale się zmieliły. Już solidna ścina. No, złapały się, złapały się. Chciałem jechać, ale muszę patrzeć, bo e, ścina jest, jest, jest fajna, także zobaczymy, jak one tutaj wybrną. Tu jest jakieś trzysta gołębi. No jest, teraz jakieś trzysta gołębi to lata prawdopodobnie. Ale jest chmura. No dobra. Albo właściwie jeszcze postojemy chwilę. No tak, no nie, nie, tam tak wszystko jest zebrane, także tam nic nie zostało. Nic tam nie ma. Wszystko zostało przywiezione. Rozrywają się tutaj. Wiatr, straszny wiatr jest. No jest okropny wiatrzysko. I mówię, mają pod wiatr, ale nie mają daleko, także niech kombinują. Jest pochmurno, jest tak mglisto troszkę. Nie jest to pora na puszczanie, ale około kilometra, także e, zobaczymy. W każdym razie są w ścinie były, rozrywają się, wyrywają się, widzę tutaj mielą. Poczekamy, zobaczymy. Dobra, na razie pauzę, jadę do siebie.
Witam panowie, jestem tutaj, przychodzę. Przyleciały ptaszki. Co tu jeszcze lecą? Dobra. No nie wiem ile, później policzę. Zobaczymy. Tu jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć i w powietrzu lata e, jakieś pięćdziesiąt, siedemdziesiąt gdzieś. No zobaczymy. No tu jeszcze latają gołębie, się zlatują. E, e, zobaczymy. No w każdym bądź razie teraz muszę czekać i zobaczyć, co, co, co przyleci. Także później w opisie powiem, e, jakie straty i, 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 i tu latają, przyleciało. I górą widzę, tu doleciał jeszcze Budapeszt jakiś. No jest. No dobra, tu siedzi część. Może je zgonię jeszcze. No, czekaj.
Może coś od tego się działo.
Nie, to zaraz, zaraz siądą, niech jeszcze podlecą. No miały przeprawę, miały przeprawę, bo musiały się tam na pewno Andrzeja ze trzysta Andrzej wygonił. Także musiały się... I jeszcze pod wiatr, bardzo silny wiatr. Ciężko było im się tam wydostać w ogóle, bo wiatr w dół je cały czas spychał. W każdym bądź razie, no zobaczymy. Pozdrawiam.